dwunastego grudnia odbędzie się wielka, huczna premiera te, te, tegoże spektaklu. O czym ta sztuka mówi?
Och, myślę, że sama powieść jest na tyle znana, jest już kanonem literatury nie tylko dziecięcej i młodzieżowej, ale w ogóle literatury światowej, gdyż myślę, że podróże Gullivera Swifta są nie tylko powieścią dla dzieci, ale także powieścią dla wszystkich. I chcieliśmy zachować, oczywiście jest to adaptacja, czyli niezwykły skrót, przeniesienie na warunki sceniczne, ale chcieliśmy zachować właśnie to wszystko, co w tej powieści jest zarówno opowiadaniem historii Gullivera, który szuka swojego szczęścia, swojej, pragnie swój niepokój, swój niepokój uspokoić poprzez podróże. Także chcemy zachować to wszystko, co jest filozofią, co jest spostrzeżeniem tego, jak my, jak inaczej nasz świat by wyglądał dla ludzi, gdybyśmy byli, spotkali się z olbrzymami lub z małymi ludzikami. Jak ci postrzegaliby nas, a my postrzegalibyśmy ich. A wynika z, wynika z tego niezwykły wniosek, że tak naprawdę różnice, które są między ludźmi i różnice kulturowe, zwyczajowe, koloru skóry są tak naprawdę nieistotne. Najważniejsze jest to, co jest człowiek. Nieważne, czy jesteśmy mali, duzi, czarni, biali, żółci.
I podczas tej drogi, tego Gullivera, napotyka on wiele przeciwności losu, jakby chociaż jedną można było zdradzić, co takiego się wydarzy.
Tak. Och, ja myślę, że to nie jest aż taka wielka tajemnica. Wszystkie te, ta podróż jest doskonale znana naszym widzom. Ale oczywiście ląduje przede wszystkim, to już Liliput, w krainie Liliputów. Nawet ta nazwa Liliputy przeszła do codziennego języka. No i spotyka go tam wiele niesamowitych przygód. Na początek jest związany, boją się go, a później pomaga im z, w pokonaniu przeciwników z sąsiedniej wyspy. No ale tak w końcu, no właśnie, w końcu tęskni do swojej własnej, do swojego własnego domu, do rodziny.
Pan jest włodarzem tej sztuki, tak możemy powiedzieć.
No, reżyserem, skromnie.
Reżyserem, owszem. Co pana natknęło właśnie, żeby poruszyć ten wątek tutaj w naszym koszalińskim teatrze? Ile trwały przygotowania?
To znaczy, po pierwsze, kilka na to się złożyło przyczyn. Podróże Guliwera, tak jak już wspomniałem, to nie jest tylko bajka dla dzieci, jest to przypowieść. Przypowieść i bajka, i ta przypowieść przeznaczona jest dla ludzi od piątego, szóstego roku życia do, do późnej starości. I to jest jedna jakby rzecz, bo dla młodszych dzieci mieliśmy ostatnio bajki, a właśnie dla tych trochę wyrośniętych nie było, więc to jest jedna, jedyna przyczyna, dla której robimy Guliwera. Dla drugiej, druga przyczyna to jest właśnie to, że to nie jest tylko taka opowieść, opowiadanie o przygodach Guliwera, który sobie gdzieś tam się znajduje, ale że niesie ze sobą pewne przesłanie. To jest druga rzecz. A trzecie, także dla mnie osobiste, to było to, że adaptacja tej powieści niesie do warunków scenicznych, niesie ze sobą olbrzymie trudności inscenizacyjne, e, związane z pomysłami przeniesienia i to mobilizowało moją wyobraźnię, mnie samego do właśnie realizacji e, tej adaptacji.
A ile trwały te przygotowania, te ciężkie, godzinne, wielogodzinne prace?
Zaczęliśmy próbować już po premierze Nocy Poety, czyli przedstawieniu o Kofcie, no a premiera będzie dwunastego. Oczywiście te próby nie trwały tak non-stop, gdyż w tym ostatnim czasie gramy bardzo, bardzo dużo. Nie wszystkich aktorów miałem na próbach, no ale de facto próby trwały przez cały czas.
Mhm. I warto też wspomnieć o doborowej obsadzie, obsadzie Koszalińskiego Teatru i wystąpią też postaci gościnne.
O, już nie. To znaczy wszyscy są związani już z Koszalinem. Główną rolę zagra, czyli Guliwera zagra Wojtek Kowalski, który jest, już grał w Motylach, Motyle są wolne. Jest to aktor, który już tak naprawdę się związał z Koszalinem. Myślę, że jest w przededniu przejścia na etat, na stały etat. Także to już jest aktor naszego teatru. Druga koleżanka, która jest koszalinianką i po prostu jest na miejscu, skończyła łódzką uczelnię. No i szkoda byłoby nie wykorzystać jej zdolności, talentu w naszym teatrze, skoro jest, mieszka w Koszalinie. To jest Katarzyna Stencel.
Czyli serdecznie zapraszamy mieszkańców Koszalina i nie tylko na premierę i na
I na pozostałe bajki. dwunastego premiera i gramy tak długo, jak długo Państwo będziecie chcieli nas oglądać.